Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 4 czerwca 1947 roku, środa. Przyjęcie przez Sejm rządowych projektów ustaw w zakresie ekonomicznym. Nadzwyczajne pełnomocnictwa dla rządu do zwalczania spekulacji i podziemia gospodarczego. Sejm przyjął wniesione przez rząd ustawy o zezwoleniach na prowadzenie działalności handlowej, o nadzorze nad wymiarem i poborem podatku gruntowego, o obywatelskich komisjach podatkowych i lustratorach społecznych, o ulgach inwestycyjnych, o nadzwyczajnych pełnomocnictwach dla rządu w zakresie zwalczania drożyzny. Przemówienie radiowe papieża. Rzym. Papież Pius XII wygłosił przed mikrofonem rozgłośni watykańskiej przemówienie. Apelował on o wprowadzenie na świecie porządku opartego na prawie i pokoju. Papież wypowiedział się przeciwko zbrojeniom i zauważył, że kryzys gospodarczy na skalę światową nie jest wykluczony. Należy temu na czas zapobiec przez stworzenie wspólnym wysiłkiem odpowiednich warunków życia. Wzruszająca scena podczas sesji Wojewódzkiej Rady Narodowej w Szczecinie. Matki udekorowane srebrnymi krzyżami zasługi. W imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polski Bolesława Bieruta dekoruję obywatelkę Srebrnym Krzyżem Zasługi w uznaniu jej zasług jako matki. Doktor Patek ze czcią całuje w rękę każdą z udekorowanych, sala rozbrzmiewa oklaskami, odznaczone kobiety płaczą ze wzruszenia. Udekorowane zostały obywatelka Sobieraj Maria, lat 47, rolniczka z powiatu koszalińskiego. Urodziła 11 dzieci, z których żyje 8. Najstarsze dziecko ma 27 lat, a najmłodsze 3 lata. Pracuje ciężko, bez męża, na gospodarstwie liczącym 6 hektarów. Na Pomorze Zachodnie przyjechała z Mszczonowa pod Warszawą. Druga z dekorowanych to obywatelka Okuniewicz Marta, również rolniczka z powiatu koszalińskiego, licząca 45 lat, urodziła 10 dzieci. Pracuje na gospodarstwie 12-hektarowym. Przybyła z Wileńszczyzny z powiatu trockiego. Atrakcyjna impreza w Lasku Arkońskim w czwartek dnia 5 czerwca odbędzie się w Wesołym Kąciku Lasek Arkoński. Atrakcyjna impreza rozrywkowa organizowana przez Polski Czerwony Krzyż. Bogaty program przewiduje m.in. tańce ludowe, występy solowe, popis gimnastyczny i szereg innych niespodzianek, jak wyścigi w workach, wędka szczęścia i temu podobne. Na loterii fantowej wygrać można cenne fanty.
Szczecin. Ponad 400 tysięcy osób korzystało z pomocy odzieżowej, żywnościowej i leczniczej Polskiego Czerwonego Krzyża. Zadań swych, zwłaszcza na odcinku niesienia ludności pomocy odzieżowej i leczniczej, Polski Czerwony Krzyż nie zdołałby spełnić, gdyby nie wydatna pomoc zagranicznych ofiarodawców, w szczególności amerykańskiego Czerwonego Krzyża, jak również pomoc finansowa i materialna Zarządu Głównego PCK i władz państwowych. Na specjalne podkreślenie zasługuje nader życzliwe ustosunkowanie się wojewody Borkowicza do PCK. Przemówienie swe zakończył pułkownik Ciałowicz apelem do młodzieży, by ta pozostała wierna sztandarowi PCK i czerwonokrzyskie hasło miłości bliźniego nadal wcielała w czyn. Ogłoszenia drobne. Zaginął pies w wypadku samochodowym w Głębokiem. Młody, bury wilczur. Proszę o zwrot za wynagrodzeniem. Szczecin Przybyszewskiego 9.